Cześć wszystkim, z tej strony Krzysiek i witam na kanale Świadome Finanse. Zanim przejdziemy do konkretów, jedna krótka rzecz. Z racji tego, że jest to pierwszy odcinek na kanale w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, chciałbym Ci życzyć wszystkiego dobrego na ten nowy rok. Przede wszystkim spokoju w głowie, rozsądnych decyzji finansowych, konsekwencji w działaniu, nawet wtedy, gdy nie wszystko idzie idealnie. Jeśli dwa tysiące dwudziesty szósty rok ma być rokiem, w którym zaczynasz ogarniać swoje finanse bardziej świadomie, to bardzo się cieszę, że jesteś tutaj. Dobra, lecimy do konkretów. W dzisiejszym odcinku rozprawimy się z tematem, jak inwestować sto euro miesięcznie. Ten odcinek jest naturalną kontynuacją poprzedniego materiału, w którym mówiłem o inwestowaniu stu złotych miesięcznie. Tamten odcinek był bardziej osadzony w realiach złotówki. Ten powstał dlatego, że bardzo dużo osób pisało: OK, a co jeśli zarabiam i wydaję w euro? I to jest bardzo normalne pytanie. Sam zarabiam w euro, sam również wydaję w euro. Dla wielu osób euro to nie jest żadna strategia walutowa, tylko zwykła codzienność. Dlatego ten odcinek jest przede wszystkim dla osób, których życie finansowe kręci się wokół euro. Ale jeżeli mieszkasz w Polsce i wydajesz w złotówkach, ten materiał też może być dla Ciebie wartościowy, bo euro może być alternatywą, dywersyfikacją walutową albo po prostu innym punktem odniesienia. Sama logika inwestowania stu euro miesięcznie jest uniwersalna, niezależnie od waluty. Obecnie mam trzydzieści pięć lat, co oznacza, że nadal mam długi horyzont inwestycyjny. Mogę sobie pozwolić na spokojne inwestowanie w akcje, mogę sobie pozwolić na zmienność, ale mam też pełną świadomość jednej rzeczy. Na wykresach wszyscy są odporni psychicznie, ale w prawdziwym życiu no już niekoniecznie. Przy dużych spadkach na rynkach emocje bardzo łatwo przejmują kontrolę. I ja nie zakładam, że jestem na to odporny. Zakładam, że jestem normalnym człowiekiem, dlatego ta strategia nie jest zbudowana pod idealnego inwestora z podręcznika. Jest zbudowana pod realnego człowieka. Dla mnie kluczowe pytanie nie brzmi, jak wycisnąć maksymalny procent, tylko jak zbudować portfel, którego nie rozwalę emocjami w najgorszym możliwym momencie. Bo największe straty inwestorów bardzo często nie wynikają z tego, że rynki spadają, wynikają z tego, że ludzie sprzedają na przykład w panice albo kupują coś, co jest akurat nagrzane przez media oraz internet. I dokładnie przed tym chcę się zabezpieczyć.
Cała logika tej strategii jest bardzo prosta. Część pieniędzy ma pracować na wzrost. Część pieniędzy ma stabilizować cały portfel oraz moją głowę. A niewielka część może być bardziej dynamiczna. Nie idę w skrajności, nie stawiam wszystkiego na akcje, nie chowam też wszystkiego na konta oszczędnościowe. Po prostu szukam balansu, który da się utrzymać przez lata. Mając sto euro miesięcznie, ja bym zainwestował je w następujący sposób. czterdzieści euro wydałbym na globalny rynek akcji, dwadzieścia euro wydałbym na akcje spółek technologicznych oraz czterdzieści euro wydałbym na konta oszczędnościowe denominowane w euro. Czyli procentowo by to wyglądało tak: czterdzieści procent konta oszczędnościowe, czterdzieści procent globalne akcje, dwadzieścia procent bardziej zmienne akcje technologiczne. Teraz ważne doprecyzowanie. Te czterdzieści procent w kontach oszczędnościowych to nie jest bezpieczne, bezpieczeństwo w magicznym sensie. To są konta oszczędnościowe, które mają konkretną rolę w strategii i za chwilę dokładnie wyjaśnię jaką. Ok. Pierwszy element to fundament całego portfela, czyli czterdzieści euro miesięcznie inwestuję w globalny rynek akcji poprzez E T F oparty o indeks M S C I All Country World Index. Dlaczego właśnie globalny rynek? Bo nie chcę zgadywać, która spółka wygra, który kraj zostanie liderem, która branża okaże się najlepsza. Kupując globalny E T F, kupuję setki spółek z całego świata jednym ruchem. Rynki rozwinięte, rynki wschodzące, różne branże, różne modele biznesowe. Historycznie globalne rynki akcji dawały średnio około od siedmiu do dziewięciu procent rocznie w długim terminie. Nie co roku oczywiście. Po drodze są, są bessy i spadki po trzydzieści do czterdziestu procent, ale w horyzo-, w horyzoncie kilkunastu czy kilkudziesięciu lat to właśnie akcje były głównym silnikiem wzrostu kapitału. Jeżeli tak jak ja uważasz, że inwestowanie w cały świat ma więcej sensu niż zgadywanie pojedynczych spółek, to możesz oczywiście zostawić łapkę w górę. To drobna rzecz, ale realnie pomaga temu materiałowi dotrzeć do kolejnych osób. Drugi element to dwadzieścia euro miesięcznie inwestowane w E T F oparty o indeks Nasdaq sto. To jest część bardziej zmienna, bardziej skoncentrowana na technologii. Spółki z Nasdaq sto to często liderzy innowacji, którzy historycznie potrafili rosnąć szybciej niż szeroki rynek.
Średnie długoterminowe stopy zwrotu bywały tu wyższe, rzędu od dziesięciu do dwunastu procent rocznie, ale ta potencjalnie wyższa stopa zwrotu ma też swoją cenę. Większe wahania, głębsze spadki, więcej emocji po drodze. Dlatego to nie jest fundament portfela, a dodatek tylko. dwadzieścia euro, a nie sześćdziesiąt, bo to ma wspierać wynik, a nie sterować moim zachowaniem. To ma być taki booster do naszego portfela. Trzeci element strategii to czterdzieści euro miesięcznie odkładane na konta oszczędnościowe denominowane w euro. Nie nazywam tego bezpieczeństwem, bo to nie jest żaden safe odporny na wszystko. To jest świadome miejsce na kapitał, które powinno być płynne, niskozmienne i łatwo dostępne. Historycznie takie konta dawały kilka procent nominalnie, czasem więcej, czasem mniej, ale ich prawdziwa rola ujawnia się wtedy, gdy rynki akcji spadają rzędu dwudziestu, trzydziestu czy czterdziestu procent i dzięki temu komponentowi nie muszę oczywiście sprzedawać E T F-ów w dołku, mam czas, żeby spokojnie reagować, łatwiej trzymam się planu, no i oczywiście mam dostępny kapitał, żeby w razie spadków szybciutko dokupić taniejące E T F-y na akcje, czy, czy, czy też na akcje z całego świata, czy też akcje Nasdaq sto. No i to jest właśnie element, który pracuje bardziej na moją psychikę niż na sam wykres. Jeszcze ważny element naszej strategii, a mianowicie rebalancing. Po ludzku, co to w ogóle jest? Rebalancing to przywracanie portfela do pierwotnych proporcji. Startujemy z układem czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści, czyli sześćdziesiąt procent mamy powiedzmy w akcjach, czterdzieści procent mamy w koncie oszczędnościowym. I jeżeli na przykład akcje mocno urosną, po roku może się okazać, że zamiast zakładanych sześćdziesięciu procent akcji mamy ich siedemdziesiąt albo siedemdziesiąt pięć procent i nawet jeśli czujesz się z tym ok, ryzyko portfela jest już inne niż na starcie. Rebalancing polega na tym, że mówisz wracamy do założeń, czyli dokładasz nowe pieniądze tam, gdzie jest za mało, albo przesuwasz część kapitału z tego, co urosło, do tego, co zostało w tyle. Najważniejsze, rebalancing działa wbrew emocjom, zmusza cię do sprzedawania tego, co jest drogie i kupowania tego, co wygląda słabo. Moim zdaniem rebalancing raz w roku w zupełności nam wystarczy. A czego możemy się spodziewać po takiej strategii? Ogólnie, patrząc historycznie, globalne akcje dawały zarobić średnio około siedem do dziewięciu procent rocznie, Nasdaq sto dawał zarobić około dziesięć do dwunastu procent rocznie, konta oszczędnościowe to kilka pro-, procent nominalnie. Taki miks mógłby historycznie dawać około sześć do ośmiu procent rocznie, ale z dużo mniejszą huśtawką emocji niż portfel oparty wyłącznie na akcjach. Nie maksymalizuję zysku, minimalizuję ryzyko, że zrobię głupotę w złym momencie.
Jeżeli interesuje Cię takie spokojne, logiczne podejście do inwestowania bez hype'u i bez cudów, no to możesz zasubskrybować kanał. Dokładnie w tym stylu będziemy tutaj rozwijać kolejne tematy. Podsumowując, ten odcinek był o inwestowaniu sto euro miesięcznie, ale tak naprawdę był o czymś znacznie ważniejszym, o tym, jak podejść do pieniędzy w sposób, który da się utrzymać przez lata, a nie tylko przez kilka dobrych miesięcy na rynku. Bo inwestowanie, po inwestowaniu bardzo rzadko wygrywa ten, kto ma najbardziej skomplikowaną strategię. Najczęściej wygrywa ten, który potrafi trzymać się prostego planu wtedy, kiedy robi się niewygodnie. Ten schemat nie obiecuje cudów, nie gwarantuje najwyższych możliwych stóp zwrotu, ale daje coś dużo cenniejszego – szansę, że nie podejmiesz najgorszych decyzji w najgorszym możliwym momencie. A to w długim terminie robi ogromną różnicę. Jeżeli dwa tysiące dwudziesty szósty rok ma być dla Ciebie momentem, w którym zaczynasz ogarniać swoje finanse spokojnie i bardziej świadomie, to sto euro miesięcznie jest bardzo dobrym punktem startu. Nie dlatego, że to idealna kwota, tylko dlatego, że jest realna. A realne działania, powtarzane miesiąc po miesiącu, z czasem dają realne efekty. Dzięki, że jesteś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!